No proszę. proszę. Proszę, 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 zaraz. Przybliżenie, przybliżenie. Proszę, proszę, o no, latancio, proszę. latancio, latancio. O, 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 o. No, gdzie lady. no. Lady, no chodź kochana. No, no, pokaż się. No, no tak, teraz będą no. no, gdzie dyziu. No leci, gdzie dyziu, gdzie No. Dziu. No. no proszę, już, już, już No, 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 o, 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 o. Jaka zdolna? O proszę, proszę. O, o, już, teraz. o, pokażę nam z mi. O, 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 o. O, jaka zdolna. Proszę jaka zdrowa. O. No proszę, jaka zdrowa. Nic nie dolega. No nic. Jeszcze skacze na niego. O proszę, a on na nią. No zdrowe zdrowa? O, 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 dawaj, dawaj, przybliżaj. Proszę, proszę. proszę. chora. o, ty. o, jaka no proszę, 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 to ja tutaj kurka wodna, po Janickich dzwonie, na książęcą jadę, wyprawiam tak. cuda, 250 no, no, no. zł za wizytę. No, dokładnie. Kurka wodna, proszę jakie zdrowe. Ale ona nawet po mieszkaniu chodzi na trzech łapach. No proszę, a tu to no, no, no no. No proszę, nic, kompletnie. No, nikt by nie uwierzył. Byśni on zrobił cudo. Tak, nie, nie, autentycznie, tylko nie widziałam ze sobą telefonu. Hej. Hej. O, proszę. Jaka zdrowa. O! <grym> to będzie bę, bę, dzień. No, ona nie miała nie cieczek dzięki Bogu. Ale on tego nie wie. Ono tak. Ale ono to wie. No Dobra, to